Cześć kochani, dzisiaj nadszedł czas na rozpoczęcie nowego i wydaje mi się, że już ostatniego haftu w dwa tysiące pierwszym roku. E, mówię tutaj bardziej na zasadzie haftu mm, krzyżykowego. E, rozpoczęłam jeszcze jeden haft koralikowy jakiś czas temu. E, jeszcze Wam go nie pokazywałam, nie mam pojęcia, czy go pokażę mm, jeszcze w grudniu, czy już w styczniu, czy w lutym, nie mam pojęcia, kiedy się z tym wyrobię. W każdym bądź razie to już jest ostatni haft, który planuję zacząć i skończyć właśnie w grudniu. Teraz rozpakowuję i pokazuję Wam, co mamy w środku, ale zanim jeszcze to nastąpi, chciałam Wam powiedzieć, że jest to zestaw ze sklepu internetowego V I P Crossstitch, do którego oczywiście link macie w opisie. Przypominam również, że mam dla Was kod rabatowy na zestawy z tego sklepu. Wszystkie kody rabatowe, które są aktywne, znajdziecie w zapisanej relacji na moim Instagramie. Jeżeli ktoś nie ma Instagrama, a bardzo potrzebuje, to ja zawsze zostawiam gdzieś tam w opisie filmu. I to tyle tytułem wstępu. Zaczynamy rozpakowywanie. Zestaw zawiera początkową stronę, na której e, mamy ten cały wzorek. Tutaj również na samym dole mamy informację, że jest to czternaście C T. Haftujemy dwoma nitkami, a obrazek ma wymiary osiemnaście na osiemnaście centymetrów. Dalej mamy wzór papierowy, który również jest bardzo duży, bardzo wyraźny. E, oczywiście kanwa z nadrukiem. Zobaczcie, jaki ten nadruk jest maleńki. Tutaj macie porównanie do mojej dłoni, praktycznie taka sama wielkość. E, no i oczywiście mulinki. Mulinek jest maleńko, ale to dlatego, że obrazek również jest malutki. Taki niewielki przerywnik, który mam zamiar zacząć i od razu skończyć. I jak zwykle prawie bym zapomniała, w zestawie mamy również dwie igiełki. Witam się z Wami trzy dni później. I tak, dobrze słyszycie, trzy dni później. E, strasznie marnie mi to idzie.
I bardzo chce mi się śmiać, bo kiedy zaczynałam ten obrazek, to mój mąż tak zapytał, że o, nowy obrazek, jeszcze tamtej nie skończyłaś, coś tam, coś tam. Ja mówię, no tak, ale to taki przerywnik, góra dwa dni. Tak, góra dwa dni. <laughs> Teraz mam bardzo mało e, czasu na krzyżyki, więc idzie mi bardzo mozolnie i tylko tyle przybyło przez trzy dni i nie haftowałam nic zupełnie innego. Aż wstyd się zupełnie przyznać. Mam zrobioną tylko tutaj część tej sarenki i tutaj te dwa listeczki. I też zwróciłam uwagę na to, że tutaj, jeżeli spojrzycie sobie na wzór, to tutaj jest tytuł i tak jakby można by to przetłumaczyć jako, nie wiem, śpiący jeleń, a w zasadzie to ja tutaj nie widzę, żeby ten jeleń miał jakieś rogi i ja nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy o co chodzi, czy po prostu to jest jeleń, a ja się nie znam, ale mi to trochę bardziej wygląda na sarenkę. Zawsze mam ten sam problem z tymi nazwami, bo kiedy wstawię gdzieś tam w opisie nazwę z zestawu, to potem jest, że a, no bo przecież to nie jest to, tylko to jest tamto, a kiedy wstawię taką nazwę, jak ja uważam, to potem ktoś mi zarzuca, że a, bo przecież w zestawie jest inny tytuł i za każdym razem jest tak samo, więc ja już nawet nie wiem, jak mam nazywać te e, hafty. Ale tak to wygląda. Chciałabym to jak najszybciej skończyć, dlatego że to miał być taki mały, króciutki przerywnik, a ten grudzień jest taki totalnie niehafciarski albo taki totalnie mało hafciarski. Mam nadzieję, że uda mi się to skończyć za następne trzy dni góra. <laughs> Zobaczymy. Oby jak najszybciej. Tak wygląda już wyhaftowany obrazek, oczywiście bez backstitchu, bo backstitch jeszcze został mi do zrobienia. E, obstawiałam, że zajmie mi to trzy dni, zajęło mi to dwa dni, więc mam jeden dzień na zrobienie backstitchu, jeżeli nie wyrobię się dzisiaj. E, bo jeżeli wyrobię się dzisiaj, no to zajmie mi to ogólnie dwa dni. E, bardzo się cieszę, że to już jest prawie skończone, bo jestem mega ciekawa, jak ta e, sarenka będzie wyglądała. Nadia. Ok, sytuacja opanowana, nie dorwała się do igły, <laughs> więc chociaż tyle. Zawsze jest ten sam problem. E, tak to wygląda. Pokazuję Wam teraz wszystko na zbliżeniu i biorę się za backstitch.
Hafcik został już skończony. Powiem Wam szczerze, że kiedy pierwszy raz zobaczyłam ten obrazek i zobaczyłam ten backstitch, to stwierdziłam, że nie ma bata. Backstitch zmiecie mnie z planszy. Ale okazało się, że nie. Backstitch był bardzo powtarzalny, bardzo łatwy. Było go tutaj dość sporo. Ehm, natomiast nie było to jakoś bardzo trudne. Zajęło mi to bardzo dużo czasu, ale jednak e, nie namęczyłam się przy tym. I tutaj Wam powiem taki minus, który powtarza się w każdym z zestawów, które miałam do tej pory. Czyli to, że nie mamy napisane, iloma nitkami zrobić backstitch. I o ile mamy napisane, iloma nitkami haftować, to ten backstitch nigdy nie jest zaznaczony. I zawsze to jest taka ruletka. Ja do tej pory robiłam e, dwoma nitkami backstitch i wydawało mi się, że tak będzie ok. Natomiast kiedy zerknęłam na mulinki, to stwierdziłam, że nie, tym razem nie będzie ok. I rzeczywiście, gdybym zrobiła backstitch dwoma nitkami, to zabrakłoby mi na tą gałązkę i na tą całą gałązkę, więc tyle nici byłoby e, za mało. Natomiast zrobiłam to jedną nitką i tych niteczek mi jeszcze zostało bodajże dwie albo dwie i pół, takiej pojedynczej. E, więc, więc okej, ale pamiętajcie, jeżeli byście chcieli zrobić ten obrazek, backstitch jedną nitką. I wydaje mi się, że to ładnie wygląda, dlatego że ten obrazek jest taki bardzo delikatny i uważam, że dwoma nitkami to by było za dużo, byłby za bardzo przesycony. No ale i tak powinni to napisać w zestawie i w żadnym zestawie to nie było napisane do tej pory, z którym ja się spotkałam. Jeżeli haftujecie takie zestawy, to dajcie znać, jak to jest u Was i właśnie dajcie znać, jak to jest na przykład w Mereszce, bo wiem, że tam też się pojawia sporo backstitchu i ja na przykład nie wiem, czy tam jest opisany, iloma nitkami robić backstitch, czy to nie jest opisane? Pewnie tak, no ale w tych chińskich nie. Więc tak to wygląda jeszcze przed praniem. Z racji, że ten obrazek jest maleńki, to filmik pewnie również będzie króciutki, dlatego postanowiłam pokazać Wam również etap moczenia, prania i prasowania. Pokazywałam to już wielokrotnie na moim kanale, ale jeżeli ktoś jeszcze się gdzieś tam zgubił i tego nie widział, to pokazuję. I podkreślam, że pokazuję e, sposób prania i prasowania do mojego zestawu, bo jak wiadomo, nie każdą kanwę z nadrukiem należy prać i na to trzeba zwrócić uwagę. I jeżeli będziecie prać swoje kanwy, to najpierw sprawdźcie instrukcję. Zobaczcie, co jest napisane w instrukcji, w jakiej wodzie to moczyć, bo to nie jest tak, że wszędzie jest tak samo, więc nie, nie bierzcie tak jeden do jednego z mojego filmu, tylko zastanówcie się nad tym, co robicie, ok? Żeby potem nie było, że coś popsujecie. Najpierw instrukcja waszego zestawu, A potem dopiero działanie. Ja Wam pokazuję tak, jak jest to w Joy Sunday. Tu jest dokładnie tak samo wszędzie i myślę, że jeżeli macie Joy Sunday, to możecie robić jeden do jednego z mojego filmu. A jeżeli macie jakieś inne zestawy dziwnego pochodzenia, to sprawdźcie najpierw instrukcję. Dobra, już nie przedłużam i pokazuję. Pranie kanwy jest bajecznie proste. Najpierw szykujecie sobie miskę z zimną wodą, a potem do tej zimnej wody wkładamy kanwę z nadrukiem. To się musi tutaj chwilkę pomoczyć. I kiedy się pomoczy, to sam nadruk po prostu zejdzie. Zostawiamy to na jakiś czas. Myślę, że tutaj około dziesięciu minutek, maks piętnaście, bo to jest malutkie. Po tym czasie będzie kolorowa woda, a kanwa będzie czyściutka, ale to zobaczcie za moment. Jest jeszcze jedna opcja, którą możecie wykorzystać, czyli zamiast tak zostawiać, jeżeli zależy Wam na czasie, to możecie robić tak. Wtedy ten nadruk zejdzie dużo szybciej. Ale jeżeli nie chcecie, to możecie po prostu zostawić. Ja zazwyczaj zostawiam. Kiedy widzę, że kanwy na przykład z nadrukiem są bardzo duże, e, tak jak prałam na przykład mój domek, krajobraz, to wtedy w międzyczasie jeszcze wymieniam wodę, wylewam tą bardzo brudną, kolorową, e, wyjmuję ten hafcik i wlewam czystą, zimną wodę i potem zanurzam jeszcze raz, tak żeby się nie musiało paprać w takiej mega brudnej. Ja już wracam po jakimś czasie. Tak wygląda kanwa i woda. E, trochę się to zmieniło, bo jest taka zielona. E, no i oczywiście kanwa jest czyściutka. Wszystko zeszło. E, I teraz pokazuję Wam, co robimy. Po pierwsze, wyciągamy hafcik. Ja sobie go tutaj wyciskam. A po drugie, wylewamy tą wodę i wlewamy czystą, ciepłą wodę. Wlałam wodę, wsypałam proszek, wrzucam sobie mój hafcik. To sobie tutaj pomieszam, żeby mi się rozpuściło. Powiem Wam szczerze, że ja piorę w czymkolwiek. Jak mam żel do prania, to wrzucam żel. Czasami nie daję proszku, tylko sam płyn do płukania. Tak naprawdę co mam pod ręką. Teraz akurat mam proszek do prania takich rzeczy dla małych dzidziusiów, bo akurat taki mam pod ręką. Nie chciało mi się już otwierać tego drugiego, bo jeszcze jest nowy, niezaczęty, więc naprawdę cokolwiek macie, bez różnicy. I ja tutaj akurat sobie to tak przepieram, powiedzmy, że w tym momencie tak bardzo prowizorycznie. Kiedy to już jest wyprane, to wystarczy to po prostu opłukać w, w czystej wodzie, nawet pod bieżącą wodą, czy znowu możecie sobie tutaj wlać od nowa czystą i opłukać.
Wyciskamy, opłukamy i wracam za moment. Jeszcze, żeby nie było, że to takie marnotrawstwo, to nie wylewam tej wody, tylko wrzucę sobie tutaj stare hafty, które oprawiałam już dawno, dawno temu. I po prostu sobie je przepiorę tak na święta, żeby były czyste, piękne w ramkach. Więc tej wody nie wylewam, proszku nie zepsułam. No to tak dla informacji, żeby nie było, że zmarnowałam tyle proszku. <laughs> Mam tutaj teraz rozłożony ręcznik. Ręcznik, na ręczniku położyłam sobie swój hafcik i teraz będę to po prostu zawijać, rolować w taki sposób. I teraz zawijam po prostu tak o. Gdy mam już tutaj taki rulon, to ja sobie tutaj wszystko dokładnie odciskam, żeby ten hafcik wypuścił całą wodę w ten sposób. Później odwijam i taki odsączony haft zostawiam do wyschnięcia. Kiedy wyschnie, to wszystko wystarczy wyprasować. Prasujemy na lewej stronie, zresztą tak wygląda moja lewa strona, jeszcze Wam tego nie pokazywałam. No, więc tak to wygląda. Teraz suszymy, no i później wyprasujemy. Koniecznie na lewej stronie. Przed Wami skończony hafcik. Ja go wyprasowałam na mokro. E, jeszcze jest wilgny i widać tutaj gdzieś jakieś zagięcia, ale to jest akurat mało istotne. Jeśli chodzi o mulinki, to zostało wszystkich dość sporo. Tutaj Wam zrobię takie małe przybliżenie, jak widzicie, wszystko zostało ok. Czternastka to był ten backstitch, mi jej zostało dlatego, że e, zrobiłam jedną nitką, ale gdybym zrobiła dwoma, to w ogóle by zabrakło wszystkiego, więc e, tak to wygląda. Zostało bardzo dużo, więc tutaj jakby nie ma się do czego przyczepić, tylko do tego backstitchu. Na sam koniec standardowo zostawiłam statystyki. E, nie wiem, e, czy widzieliście już tego ptaszka, czy nie. W każdym bądź razie, kiedy e, nagrywałam filmik dotyczący tego ptaka, to jeszcze nie było tutaj tej rozpiski e, i nie było też tej drugiej strony, którą zaraz Wam pokażę. No to najwyżej zobaczcie sobie to teraz. E, w każdym bądź razie tutaj jest sarenka. E, haftowałam pięć dni i łączna liczba krzyżyków to tysiąc dziewięćset trzydzieści? Tak, tysiąc dziewięćset trzydzieści i zrobiłam również drugą stronę, na której po prostu przykleiłam sobie wizualizację i myślę, że wygląda to całkiem nieźle. Dalej już mam dwa tysiące dwudziesty drugi, tutaj trochę przebija, ale na razie Wam nie pokazuję, bo to na osobny film. Zostawiłam sobie tutaj jedną luźną kartkę na wypadek, gdyby zachciało mi się jednak nowego startu. I nic nie planuję, nic nie chcę, ręce mnie tak normalnie swędzą, żeby coś wyciągnąć.
Ale walczę ze sobą, mam nadzieję, że nic nie zacznę, ale na wszelki wypadek ta jedna pusta strona jest. Więc tak to mniej więcej wygląda. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o tym zestawie. No i dajcie znać, jak Wam się podoba. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!